Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, a w tym nagraniu porozmawiamy sobie o oszustwach w marketingu afiliacyjnym, no i o tym, jak się przed nimi ustrzec. Jeśli jesteś osobą, która dopiero zamierza dołączyć do programu afiliacyjnego, to to wideo jest na pewno dla Ciebie, ponieważ w tym wideo przedstawię Ci trzy takie najpopularniejsze oszustwa, po to, żebyś w porę je wyczaił, żebyś mógł się przed nimi ustrzec, a jeśli jesteś osobą, która już dała się kiedyś oszukać, to i tak zostań do końca, bo dostaniesz ode mnie rozwiązanie swojego problemu, zobaczysz, w jaki sposób możesz kontynuować już uczciwie, legalnie i z powodzeniem przede wszystkim swoją przygodę z biznesem afiliacyjnym. A zatem zaczynajmy, ponieważ im szybciej otrzymasz ode mnie konkretne wskazówki, jak się ustrzec, tym lepiej. Więc pierwsza kwestia to opłata za rejestrację w programie partnerskim. Jest to nagminnie stosowane oszustwo. Wyobraź sobie sytuację, w której chcesz iść gdzieś do pracy na etat. Mówię o etacie jako przykładzie, ponieważ jest to na pewno najbardziej zrozumiałe dla Ciebie, jeśli jeszcze na przykład na etacie pracujesz. Wyobraź sobie sytuację, że chcesz iść na etat, już przeszedłeś rozmowę kwalifikacyjną, no i idziesz, jest Twój pierwszy dzień w pracy i nagle okazuje się, że musisz kupić bilet wstępu. Myślisz sobie, ale jak bilet wstępu? No przecież przyszedłem tutaj do pracy, więc za tą pracę będę miał płacone wynagrodzenie. No ale nie, no musisz kupić bilet wstępu. Jak chcesz wejść, pracować tutaj, no to kup bilet wstępu. No i raz kupujesz taki bilet wstępu, a jutro przychodzisz znowu, jutro znowu musisz kupić bilet jak do cyrku czy do kina. No jest to cyrk, jest to wręcz właśnie taki cyrk i w afiliacji taki cyrk często ma miejsce. Zgłaszasz się do pracy, chcesz zarabiać w afiliacji i nagle dowiadujesz się od osoby, która Cię wprowadza, że spoko, ale tu na przykład zapłać tyle i tyle za dołączenie, za wstęp do programu. Programy partnerskie, przynajmniej te, które ja znam, na których bazuję, są bezpłatne, no bo ideą programu partnerskiego jest to, że ktoś już ma jakiś produkt, jakąś usługę i teraz chciałby prosić Cię o pomoc w rozpromowaniu go, czyli udziela Ci linków afiliacyjnych, jakiegoś wsparcia marketingowego, Ty pracujesz i za tę pracę otrzymujesz wynagrodzenie. Reklamodawca dzieli się z Tobą, czyli z wydawcą, wynagrodzeniem. I to jest uczciwe. A jeśli Ty miałbyś jeszcze zapłacić za tę możliwość, to jest to jedna wielka pomyłka. To Tobie powinni wręcz zapłacić za to, że Ty pracujesz, tak? Tak samo jak na etacie. Więc jeśli jeszcze nie zapłaciłeś nikomu, to spoko, to super, ponieważ pod tym wideo znajdziesz linki partnerskie do programów afiliacyjnych, w których sam działam, które sam rekomenduję i które są bezpłatne. Nie ma tam ani opłaty za dołączenie, jak i żadnych opłat członkowskich. Są to w 100% programy bezpłatne. Co więcej, są to programy niezobowiązujące. Oznacza to, że pracujesz kiedy chcesz, kiedy masz czas, kiedy masz ochotę i za tę pracę otrzymujesz wynagrodzenie, a jak nie chce ci się pracować, to się nic nie dzieje. Jeśli nie masz możliwości wykonywania pracy, nie masz czasu, to nic się nie dzieje. Masz swoje konto w tym programie, w każdej chwili możesz do tego programu sobie wejść, zalogować się, poklikać, zarobić więcej. Kolejna sprawa to jest takie popularne oszustwo rekrutacyjne, bym je nazwał znów, czyli są różne portale ogłoszeniowe, jak Pracuj.pl, Infopraca, OLX i tak dalej, i tak dalej. Są tysiące darmowych portali. Jest tam masa ogłoszeń uczciwych, takich, gdzie faktycznie ktoś potrzebuje pracownika. Ale zdarzają się przypadki i są one coraz częstsze, więc tutaj uczulam, żeby to sprawdzać. Nawet jeśli trafiłeś na mój kanał przypadkowo i wcale po tym, co już się dowiedziałeś, nie chcesz w tej afiliacji działać, to zostań jeszcze chwilkę, ponieważ będziesz prawdopodobnie szukał pracy gdzieś indziej i teraz będziesz ją szukał pewnie online, skoro już tutaj jesteś, to uważaj na taką sztuczkę. Często to akurat wyczaiłem w przypadku różnych sklepów. Często takie pseudofikcyjne sklepy ogłaszają się, że w związku z dynamicznym rozwojem potrzebują pracownika, potrzebują asystenta sklepu, potrzebują kasjera, osobę do pomocy, do obsługi klienta i tak dalej. I ten początek wygląda standardowo tak jak wszędzie, ale w pewnym momencie w procesie rekrutacji otrzymujesz informację, że my tu w naszej firmie to korzystamy z konta PKO i najszybciej, jeśli chcesz mieć wypłaty, wręcz my to tylko na takie konto wysyłamy, właśnie na to PKO. Także jeśli chcesz mieć tutaj etat, jeśli chcesz mieć tutaj u nas pracę, to załóż konto w tym banku. Tu masz link, załóż konto z tego linku i daj znać i możemy kontynuować tę rekrutację. I co się okazuje? Po tej rekrutacji kontakt się, znaczy po tym założeniu konta, kontakt się urywa. Gdzie tu jest oszustwo? Nie? Oszustwo jest tutaj, że osoba wcisnęła Ci swój własny link rekomendacyjny, poleciła Ci konto bankowe, po czym Cię zablokowała. Czy jest to legalne? No nie ma przepisu, który zabraniałby takiego działania, ale czy jest to etyczne? No na pewno nie. I co prawda nie będziesz stratny, no możesz sobie to konto zamknąć za chwilę. No ale tak naprawdę ktoś wykiwał Cię na link partnerski, który mógł być Twoim linkiem partnerskim, mógłbyś zgarnąć swoją prowizję. Szukałeś innej pracy, a niestety właśnie dałeś się tutaj wciągnąć w taki wir oszustw. No bo później będziesz szukał kolejnej pracy, okaże się, że tam znowu trzeba jakieś konto założyć. Więc gdyby w jakimkolwiek momencie rekrutacji, to już mówię do każdego z Was, w jakimkolwiek punkcie rekrutacji okazało się, że musisz założyć jakieś konto, że jest to wymagane, bo inaczej po prostu nie da rady wypłacić Ci wynagrodzenia, to niech Ci się zapali czerwona lampka, najlepiej od razu, wręcz ja bym zrezygnował z takiej oferty pracy, poszukał sobie czegoś innego. Nie ma żadnego problemu, żeby wypłacić pieniądze na dowolne konto za Twoją pracę. Faktem jest, że jeśli masz konto w tym samym banku, to prawdopodobnie szybciej będziesz miał to wynagrodzenie, ale w Polsce jest tak, że na kolejny dzień i tak to wynagrodzenie będziesz miał. Weekendy przelewy nie idą, ale od poniedziałku już normalnie tak, więc niech to nie będzie dla Ciebie żaden tam minusik, że akurat konta w tym banku nie masz, bo gwarantuję Ci, że gdyby się okazało, że oni Ci pytają o konto, jakie masz, a Ty mówisz, że masz akurat w PKO, to oni mówią, że co? No a my przelewamy na mBank, proszę założyć mBank. Tak? A jakbyś powiedział, że masz mBank, no to by Ci kazali założyć Alior i tak dalej, i tak dalej. Jest to nagminne oszustwo, więc po prostu trzymam kciuki, żebyś nie dał się wrobić w ten sposób. Kolejna sprawa, kolejny punkt to, uwaga, korzystanie z produktów partnerskich z linków tak zwanego pseudolidera, po czym następuje blokada. Jest dużo takich szemranych projekcików internetowych, gdzie no, każą Tobie skorzystać z danych produktów po to, żebyś po prostu poznał te produkty i o ile są to produkty bezpłatne, które dają zarobić nie tylko liderowi, ale i Tobie. To jest bardzo ważne, no bo w końcu to Ty szukasz pracy, więc to Ty chcesz zarabiać pieniądze. I o ile jest to uczciwy projekt, który później pokaże Ci, jak te produkty promować, bo to jest idea afiliacji, nie branie produktów na siebie, tylko właśnie polecanie je dalej i regularne zarabianie na tym, to jeśli to jest tak, to jest spoko, ale jeżeli po skorzystaniu z 5-6 produktów, może często większej ilości, następuje blokada, no to niestety dałeś się oszukać. No i tutaj znowu, czy jest to legalne? Tak, nie ma przepisu, który by tego zabraniał, ale czy jest to etyczne? No nie. Więc jeśli nie chcesz trafić na tego typu oszustwo, to przede wszystkim sprawdzaj opinię o osobie, która już Cię wprowadza. Nagrywałem już ostatnio wideo na ten temat. To było chyba wideo na temat wyboru lidera odpowiedniego. Natomiast tutaj też trzy zdania, bardzo krótko, bardzo szybko, po to, żebyś nie musiał gdzieś tam szukać innych filmów, bo chodzi o to, żebyś sprawdził ten i działał, a nie tracił czas na oglądanie kolejnych materiałów. Oczywiście, jeśli ma to dla Ciebie wartość, to oglądaj, ale pamiętaj też o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu, udostępnieniach. Więc jeśli już chcesz wybrać dobrego lidera, to przede wszystkim sprawdź, czy osoba, która będzie Cię uczyła, sama zarabia na tym, czego uczy. Nie na wprowadzaniu Ciebie do systemu, nie na procesie rekrutacyjnym, bo na tym jest bardzo łatwo zarobić. Ale sprawdź, czy osoba zarabia na tym, na czym Ty chcesz zarabiać. Czyli Jeżeli Ty dołączasz do projektu afiliacyjnego, chcesz zarabiać na afiliacji, czyli na polecaniu produktów innym osobom, zimnemu ruchowi, nawet jeśli nie masz znajomych, nie jesteś sławny, nie masz strony internetowej, to sprawdź, czy ta osoba też na tym zarabia. Bo może się okazać tak, że jedynym zarobkiem tej osoby będzie kasa za to, że Ty dołączyłeś. Nawet jak nie za darmo, w sensie jeśli nawet nie zapłaciłeś za dołączenie, to być może potem jakieś 5, 10, 15%, tak? Ale zero pomocy z jej strony. Więc to jest mega, mega istotne. Jeśli osoba zarabia już na afiliacji, no to wiesz, że pewnie ma tę kasę z afiliacji, nie będzie żerowała na jakichś Twoich prowizjach. To jest mega, mega ważne. Jeżeli natomiast osoba nie potrafi pokazać Tobie, że zarabia faktycznie, nie widzisz żadnych jej wyników, co gorsza, ludzie, którzy już do niej dołączyli, których ona prowadzi, nie mają żadnych wyników, albo nawet nie ma żadnych ludzi, których ona prowadzi, to też dwa razy się zastanów. I teraz jeszcze taka jedna rada dla osób, które już zostały oszukane, ale chciałyby kontynuować swoją przygodę z marketingiem afiliacyjnym już na normalnych zasadach. Mam dla Was specjalny link z dostępem promocyjnym do Akademii Afiliacyjnej, czyli do mojego kursu, gdzie uczę zarabiać na afiliacji uczciwie, tak jak należy to robić, bez żadnych wałków, bez wtop, po to, żebyś mógł uniknąć błędów, żebyś nie dał się oszukać już kolejny raz komuś tam gdzieś tam. To pod tym nagraniem możesz dołączyć do mojej Akademii Afiliacyjnej, gdzie działa już ze mną parę tysięcy ludzi. Bezpośrednio to jest 4000 osób w pierwszej linii, ale te osoby też zbudowały dzięki tej wiedzy swoje fajne zespoły. Oczywiście budowanie zespołów nie jest tutaj najważniejszą rzeczą. Tutaj chodzi o polecanie produktów i tego też nauczę Cię w Akademii. Dostaniesz ode mnie poza oczywiście wiedzą teoretyczną praktyczne informacje, praktyczne narzędzia, takie jak strona internetowa, skrypty, hosting, serwer, domenę, narzędzia takie jak autoresponder, jak kolejka maili do tego autorespondera, cała masa innych potrzebnych rzeczy. Wszystko masz opisane fajnie w linku poniżej. Dołącz i widzimy się po drugiej stronie. Jeśli to wideo było dla Ciebie wartościowe, to tak jak już wspominałem, jeśli je oglądasz, koniecznie zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, udostępnij, będzie mi bardzo miło, będę wiedział, że chcesz więcej takich materiałów. Dzięki wielkie, do usłyszenia w kolejnym wideo.